Nie wiem, czy wiesz, ale każda osoba, która jest Twoim klientem, jest Twoim uczniem, jest Twoim mentee, a Ty jesteś jego mentorem, bo ona czy on kupują u Ciebie usługi, których sami nie potrafią, nie znają, nie umieją i potrzebują tą kompetencję czy umiejętność zdobyć na rynku, płacąc za nią w sposób komercyjny. Miałem wczoraj webinar z moim znajomym, bardzo fajnym, sprawnym przedsiębiorcą, który działa w branży nieruchomości. Mówiliśmy o tym, że on zarówno, który uczy ludzi tego, jak inwestować skutecznie w nieruchomości, jak i ja, który pokazuję i Tobie, i Tobie, i na Facebooku, i tu, i na YouTubie, w jaki sposób być bardziej efektywnym przedsiębiorcą internetowym. Pokazujemy dokładne kroki, strategie, narzędzia, którymi możesz podążać po to, aby wygenerować Tobie cele, które do tego wideo Cię sprowadziły. Czyli na przykład, jeśli oglądasz to wideo, to być może chcesz wiedzieć, jak sprzedawać więcej, albo gdy oglądasz moje inne materiały, to myślisz, w jaki sposób możesz swój marketing internetowy wnieść na wyższy poziom przy użyciu moich kompetencji, moich umiejętności. No i powiem Wam, że wyszło nam w tej rozmowie, że ludzie mimo tego, iż płacą za usługi mentorskie, czy płacą za kursy, za szkolenia, książki, bardzo często z tego nie korzystają. Ale nie dlatego, że są leniwi, tylko często, znaczy, taka grupa też jest oczywiście, ale bardzo często mówią, że oni wiedzą lepiej, albo czują, że oni wiedzą lepiej. Ja mam setki przykładów ludzi, którzy uczą się ode mnie tego, w jaki sposób robić sprzedaż na Facebooku w sposób organiczny, czyli bez płatnej reklamy, ale i tak robią to po swojemu. I to jest w porządku, bo trzeba popełniać błędy, natomiast mi wychodzi na to, że osoba, która pyta mnie o poradę, notuje konkretne punkty, co trzeba zrobić i wdraża je, może jak najszybciej do tego celu dojść. I nie chodzi o to, żeby eksperymentować, robić po swojemu, ale żeby dopasować to, co mentor, nauczyciel, doradca, ale praktyk Wam przedstawiają i żeby skrócić tę drogę między pomysłem a efektem, między ideą a celem. Mnie interesuje takie maksymalne skupienie się na efektywności, czyli co ja muszę zrobić, żeby dzisiaj być w miejscu, gdzie chcę się znaleźć, jak najszybciej. I moje relacje z mentorami były przeróżne. Od takich, gdy na początku nie chciałem się poddać ich rekomendacjom, a okazywało się, że mieli w stu procentach rację i gdybym ich nie posłuchał, to bym się bardzo mocno wywalił. To jest na przykład Fryderyk Karzełek, który pomógł mi powstać z mojego upadku biznesowego już prawie dziewięć, może dziesięć lat temu. I tam słuchałem go krok po kroku, co mam zrobić, a na początku był, miałem taki bunt, bo wydawało mi się, że to, co on mówi, nie pasuje do mojej sytuacji, albo jest zbyt trudne, zbyt kosmiczne lub zbyt odstające od tego, w to, co ja wierzyłem do tej pory. I zawsze okazywało się na koniec dnia, że on miał rację, że jego narzędzia, strategie się sprawdzały. Miałem też relacje z mentorami, którzy nie byli ekspertami w swojej dziedzinie. Byli to inwestorzy, przedsiębiorcy, którzy mm, pełnili rolę mentora w niewłaściwym obszarze dla siebie. Czyli mieli umiejętność sprzedaży, czyli potrafili mi swoją usługę sprzedać, swoją osobę sprzedać, natomiast nie mieli kompetencji zarówno nauczyciela, jak i mentora branżowego. Są różne typy mentorów. Jeden to jest typ mentora, nazwijmy go życiowego, który pomaga Ci na Twoich zakrętach prywatno-życiowych. Są mentorzy branżowi, czyli ktoś na przykład zna się na internecie i masz mentora branżowego, który odpowiada Ci na konkretne pytania w zakresie tego, jak Twoją stronę poprawić, jak zmienić strategię działania w internecie, skąd brać ruch, jak obsługiwać klientów i tak dalej. Są również mentorzy, którzy już wyszli z biznesu. Ich rolą jest być nauczycielami na przykład biznesu, albo ekonomii, albo mm, strategii. Czyli ludzie, którzy nie są już praktykami, znaczy są praktykami, ale zakończyli już swoją drogę przedsiębiorcy i oni mają ogromne doświadczenie i to jest super. Czasami natomiast okazuje się, że właśnie taki typ mentorów jest trochę oderwany od aktualnej sytuacji na rynku i wtedy on będzie rekomendował Ci klasyczną sprzedaż, a Ty działając w nowoczesnych branżach będziesz wiedział, że bardziej istotne jest zbudowanie zasięgów, bazy mailowej do swoich aplikacji mobilnych czy webowych, bo dopiero w kolejnym kroku następuje właściwa sprzedaż. I też miałem takich mentorów, którzy nie byli dopasowani do kontekstu sytuacji idealnie. Ale od każdego wychodziło mi, że potrafi się czegoś nauczyć i też zależało to, na jakim etapie problemu do nich przychodziłem. Jeżeli jest to problem pod tytułem Oh my god, wali mi się świat, to trzeba jak najszybciej słuchać ich rekomendacji jeden do jeden. Jeżeli to nie jest sytuacja krytyczna, a u mnie sytuacją krytyczną była na przykład sytuacja po zamknięciu tamtej firmy, gdzie Fryderyk Karzełek pomógł mi dokładnie krok po kroku wyjść z tego, żeby zatamować to moje biznesowe krwawienie. I to było istotne, żebym dokładnie podążał jego ścieżką, szlakiem, który dla mnie rekomendował do działania. Są również mentorzy, którzy w ogóle nie powinni być mentorami. Czyli osoby, które nie zrobiły tego, co same nauczają. Można oczywiście mówić o super nauczycielach, którzy nie mają wiedzy branżowej, ale oni wtedy też są ekspertami, no na przykład w zakresie rozwoju czy psychologii i nie muszą być mentorami branżowymi, bo takiego mentora możesz sobie znaleźć w innym miejscu. I to też nie jest tak, że ci mentorzy są dla mnie zawsze jedną osobą. To nie jest tak, że mentora musisz spotykać, że musisz się z nim umawiać na kawy, czy coachingi, czy mentoringi. Równie dobrze twoim mentorem może być autor książki, twórca wideo, być może ja, czy być może na pewno dla części z Was na Facebooku i na YouTubie jestem Waszym mentorem, bo pokazuję Wam mój sposób myślenia, mój sposób działania, moje strategie, moich znajomych, moje lekcje, moje mm, upadki, moje sukcesy, moje trudności i, i szanse, przed którymi stoję albo które właśnie mi uciekły.
I też zauważyłem, że zbyt wiele osób próbuje na, za wszelką cenę doprowadzić do spotkania z taką osobą, a mi wydaje się, że jeżeli masz wiedzę w internecie, osoby, która osiągnęła cele, które chcesz osiągnąć, to nie jest twoim głównym celem spotykać się na żywo. Przykład. Moim mentorem, ogromnym mentorem jest Noah Kagan i ja go spotkałem dopiero po dwóch, prawie trzech latach na żywo, gdzie pojechałem specjalnie na konferencję do niego, do Teksasu, gdzie do tego czasu cały czas uczyłem się od niego z internetu, z materiałów, które zostawił, stworzył, zupełnie za free. I nie potrzebowałem wtedy wydawać pieniędzy, których nie miałem na ten wyjazd, na konferencję, na hotele, bo to nie było potrzebne. I też to mentorskie prowadzenie powinno być skondensowane, czyli dać Ci największe skróty. I też spotkałem się z taką sytuacją, gdzie mentor powiedział: ja powiem Ci, co masz zrobić, ale nie biorę odpowiedzialności za efekty Twojej pracy. Wtedy pomyślałem, że jest to oczywiście logiczne, no bo to ja mam ją zrobić. Ale z perspektywy czasu i tej relacji z tym mentorem wiem, że to nie była dobra współpraca, bo mentor, doradca, ekspert, z którym chcesz pracować, czy tego się uczyć, musi wziąć odpowiedzialność również za Twoje wyniki, dzięki czemu on idzie głębiej w relację z Tobą, bo zależy mu na tym, żeby wasz sukces był sukcesem połączonym, no bo jeżeli on Ci pomoże, to Ty jesteś jego świadectwem. I mam też w swojej karierze, w moim życiu mentorów, których nigdy nikomu nie polecę, właśnie przez to, że oni nie wzięli odpowiedzialności za drugą stronę, za swojego mentee, swojego ucznia. I mentor to nie jest tylko doradca, ekspert, który mówi, co zrobić. To jest ekspert i nauczyciel, który, wiem, to jest może kontrowersyjne, powinien wziąć odpowiedzialność za swoich uczniów, bo tylko wtedy można mówić o tym, że jest się efektywnym mentorem, a nie tylko ekspertem, który ma wiedzę. Bo że właśnie, o, to jest fajne ujęcie, że mentor eksperta różni się tym, że bierze odpowiedzialność za swoje efekty i nie mówi tylko jak. I powiem wam, że ja mam mnóstwo sytuacji, gdzie ludzie do mnie się zgłaszają po to, żeby im poradzić, doradzić w zakresie internetu. Daję im konkretną pigułkę wiedzy, kopa w tyłek, żeby to robili. I czasami jest mi autentycznie przykro, jestem rozczarowany ludźmi, którzy mnie o te porady pytają, bo oni ich nie wdrażają. Mało tego, wydają pieniądze u innych szkoleniowców, którzy utrzymują się tylko wyłącznie ze szkoleń. I wydaje im się, że oni potrzebują czegoś jeszcze, czegoś jeszcze, czegoś jeszcze. A moja szkoła, moje strategie i to, co Wam przekazuję w tym wideo, oparte są o natychmiastowym działaniu, bardzo konkretnym, szybkim, tu i teraz, z tym, co masz, bez konieczności sięgania po jakieś dodatkowe narzędzia. I chciałbym, żebyś ode mnie z tego wideo wziął to, że mentor to jest osoba, która pokazuje Ci drogę, potrafi wziąć odpowiedzialność za Twoje wyniki, a bardziej za Twoje prowadzenie i że wcale nie musisz z tą osobą być w relacji na żywo bezpośredniej, bo w internecie możesz znaleźć praktycznie każde pytanie, które teraz szukasz odpowiedzi. I Wielu ludzi próbuje znaleźć kompleksowe rozwiązanie u jednej osoby, a mi się wydaje, i też tego doświadczam codziennie, że te odpowiedzi, pytania, rekomendacje są rozproszone w różnych miejscach. Czy ja uczę się od Gary'ego Vaynerchuka, od Noah Kagana, od Michała Frąckowiaka, od Fryderyka Karzełka, od Ciebie, patrząc w komentarze, jakie mi tworzysz, bo jesteś dla mnie feedbackiem tego, co robić lepiej w internecie. I to są rzeczy, które pokazują mi, jak mogę być bardziej efektywny. I spotkanie z taką osobą jest potrzebne w sytuacjach krytycznych. Spotkanie czy telefon. Ale sytuacji krytycznych nie masz tak dużo w ciągu roku. Może to być etap jakiś, przez który przechodzisz. Do mnie dzwonią ludzie, którzy pytają, w jaki sposób wyjść z bankructwa, jak sobie poradzić z upadkiem firmy, albo jak się przygotować do tego upadku firmy, albo rozstania się z wspólnikiem, bo znają moją historię, wiedzą, przez co ja przechodziłem. No i daję im konkretne, praktyczne rekomendacje, takie na skróty, których wdrożenie uwolni ich od bólu, cierpienia, pogłębienia sytuacji finansowej, która... Pogłębienia, nie. Uratowania ich w zatopienie się głębiej w syf finansowy, który prawie zawsze jest konsekwencją zamykania firmy w sposób nie samodzielny, nie w sposób taki, gdy sytuacja tego cię zmusza, a nie, że po prostu uznajesz, że nie chcesz tego biznesu robić, tylko że musisz go zamknąć, bo nie chcesz dalej w ten sposób funkcjonować. Możesz osiągnąć sukces bez mentorów, bez dwóch zdań. Z nimi jest łatwiej, jak najbardziej, ale jeśli znajdziesz odpowiednią osobę, która będzie potrafiła, będzie potrafiła cię we właściwy sposób poprowadzić. Powodzenia w szukaniu swojego własnego mentora albo w zrozumieniu, że wcale nie musisz go znaleźć, wbrew temu, co wszyscy mówią w książkach i w internetach, bo to ty jesteś swoim własnym mentorem.